Tak, szybko zrobimy. Pani sołtys, pani radna, poproszę. Tak, tak, najpierw oficjalne tutaj będzie. Jedne nożyczki mamy, trzeba tak równo złapać, nie? Wszyscy razem. Proszę bardzo. Tu, Jola, trzymaj tam. Uwaga, 3, 4. Poszło. Piękne otwarcie. Dziękujemy. I zapraszamy do środka. Witam wybranych mieszkańców gminy Dąbrówno w liczbie 15. Cieszę się, że Państwo chcecie wziąć udział w tym projekcie, który tutaj realizujemy. Ze środków, które otrzymaliśmy, oprócz tego, że będą tutaj prowadzone zajęcia, ale została ta sala wyremontowana. Została podłoga tutaj położona, centralne ogrzewanie zainstalowane, pompa ciepła zainstalowana, stolarka okienna została wymieniona, no i całe zaplecze kuchenne od nowa zrobione i z tego Państwo będziecie mogli korzystać. Wartość całego projektu to jest ponad 200 tysięcy złotych, z czego dofinansowanie to była kwota 150 tysięcy złotych.
Jesteśmy w klubie seniora w Tułodziadzie, a pani będzie z tymi seniorami pracować. I co będzie się tu działo?
Będziemy zajmować się aktywnością ruchową, będziemy robić rękodzieło, Będziemy rozwiązywać krzyżówki, gry planszowe, żeby umysły seniorów były nadal sprawne. No myślę, że będziemy się dobrze bawić, będziemy tworzyć kącik wypoczynku tutaj obok klubu, więc myślę, że będzie się dużo, dużo działo ciekawych rzeczy.
Dzisiaj otwarcie klubu seniora. Jak doszło do powstania?
Sam projekt powstał 2 lata temu, złożyliśmy wniosek, otrzymaliśmy dofinansowanie, no ale niestety z przyczyn niezależnych od nas nie znaleźliśmy wykonawcy mimo dwukrotnego ogłoszenia przetargu. Dofinansowanie nam przeminęło, ale staraliśmy się dalej, otrzymaliśmy dofinansowanie w następnym roku. Szukaliśmy skutecznie tego wykonawcę, znaleźliśmy wykonawcę i tutaj z tego też miejsca chciałbym podziękować szczególnie radnym. Ze względu na to, że cenowo ten projekt uległ zmianie na przestrzeni tych 2 lat, koszty materiałów poszły w górę. No i tutaj radni zdecydowali, że tą kwotę dofinansowania zwiększymy, jeżeli chodzi o budżet gminy. I tu szczególne podziękowania dla miejscowej radnej, przewodniczącej, wiceprzewodniczącej Rady Gminy Dąbrówno, też wiceprzewodniczącej Komisji Budżetowej, za to, że to dofinansowanie zwiększyła i przekonała radnych. I tutaj szczególne jeszcze raz podziękowania dla pani Joli Wiśniewskiej.
Dzisiaj wielkie otwarcie, ale widzimy tutaj nie tylko seniorów, tylko również dzieci, więc taka duża impreza.
Tak jest. A czy duża? No z zachowaniem środków bezpieczeństwa oczywiście, ponieważ jest to Dzień Dziecka był wczoraj, jest to również otwarcie klubu seniora, postanowiliśmy lekko połączyć te dwie imprezy. No i tutaj w Tułodziadzie też przy współpracy ze Strażą Pożarną, z lokalną społecznością robimy taką zabawę integracyjną młodzieży ze starszymi.
Jest pani radną stąd, z Tułodziadu i przyczyniła się pani do tego, że ten klub seniora dzisiaj powstał i że jest taka piękna impreza. Co się zadziało?
Chcieliśmy, żeby ci starsi ludzie też mogli wyjść z domu i spotkać się, zintegrować. No i myślę, że to był główny czynnik, żeby to mogło powstać.
Czy wielu seniorów tutaj mieszka?
Wielu, aczkolwiek wielu jest takich, którzy też nie wychodzą z domu od wielu lat.
Powie pani, co tutaj się dzieje, bo widać wiele aktywności. Kto jeszcze się zaangażował w przygotowanie tej dzisiejszej imprezy?
Znaczy koordynację tego wszystkiego prowadzi GOPS Dąbrówno, ale wiele osób jeszcze oprócz GOPS-u też zaangażowało się w przygotowanie tej imprezy. Na przykład Koło Gospodyń Wiejskich z Elgnowa. Wójt swoją cegiełkę dołożył, starostę mamy też, chciał z nami tutaj być w ten piękny dzień. Jest wielu ludzi, którzy zawsze pomogą.
Czy uważa pani to za swój sukces i czy się pani cieszy?
Bardzo się cieszę. Bardzo się cieszę, że udało nam się coś takiego stworzyć, bo w końcu może ci starsi ludzie też będą mieli powód do tego, żeby wyjść z domu. A tu będą mogli coś robić razem i myślę, że wróci to życie do tej wsi.
Czy państwo się cieszycie, że będziecie mieć takie miejsce?
Nareszcie coś się będzie działo, nie?
Coś się zadzieje we wsi.
My spragnieni jesteśmy takich uroczystości.
Żyjemy nadzieją, że może coś dla nas zorganizuje atrakcyjnego.
A co to znaczy coś atrakcyjnego? Na co by pani miała ochotę?
Na co ja bym miała ochotę? Oj, ochoty to ja mam dużo. Na przykład.
Proszę panią, same wdowy prawie co to. One chcą chłopaków młodych, to tu same wdówki, oprócz mnie.
Teraz po tej pandemii to prawda, każdy jest stęskniony trochę poobcować z ludźmi, prawda?
Tak.
No.
Głęboka studzienko, głęboka kopana, a przy niej Kasieńka, jakby malowana. Przy studnice stała, wodę nabierała, o swoim Jasieńku kochanku myślała.